Wybudowaliśmy w okresie dwóch lat czternaście obserwatoriów astronomicznych w różnych częściach województwa, zwykle przy szkołach, a także w takich miejscach, które dysponowały stosunkowo ciemnym niebem, bo to jest bardzo ważne dla tego projektu. Wybudowaliśmy te astrobazy z pieniędzy unijnych. Ten projekt kosztował około czterech milionów złotych i dwa razy po cztery miliony złotych w takich projektach miękkich, których zadaniem było no, przygotowanie kół zainteresowań, obserwacji, a także projektów naukowych dla tych kół, które pracują w astrobazach. Pojedyncza astrobaza, jeżeli chodzi o wybudowanie, to było około czterysta tysięcy złotych. Oprócz skromnego wkładu własnego, wszystko to było finansowane ze środków unijnych. W tych kołach brało udział tysiące młodzieży. W ostatnim projekcie Niebo nad astrobazami na przykład brało udział ponad tysiąc trzysta osób w różnych kołach, w kilku rodzajach takich kół zainteresowań i przeprowadzono ponad osiemnaście tysięcy godzin zajęć.
Spotykamy się tradycyjnie już od ponad dziesięciu lat, w każdy wtorek i czwartek, niezależnie od pogody, po zmroku. Mamy grupę naszych uczniów, którzy yy, odwiedzają astrobazę bardzo regularnie, ale też mamy osoby z okolicznych szkół podstawowych, które przychodzą z rodzicami, także inne zainteresowane osoby. Możemy obserwować obiekty Układu Słonecznego, oglądać obiekty w Drodze Mlecznej, a także możemy na przykład ustawić teleskop na galaktykę Andromedy, naszą sąsiadkę. Nasza astrobaza specjalizuje się w kilku rodzajach obserwacji. Obserwujemy Słońce, protuberancje, plamy słoneczne, a jeśli chodzi o planetę, to na przykład interesują nas bardzo takie chwile, kiedy jedno ciało niebieskie przechodzi przed drugim lub je zastawia. Zaćmienia Słońca, Księżyca, wędrówka Wenus przed tarczą Słońca. Skupiamy się na gwiazdach podwójnych i wielokrotnych gwiazdach różnobarwnych, bo ta barwa y, mówi nam o temperaturze gwiazdy. Nasi uczniowie są y, finalistami, laureatami konkursów wojewódzkich, ale także ogólnopolskich.
Do astrobazy zaciągnęło mnie w ósmej klasie, gdy dostałem propozycję od y, nauczyciela geografii pójścia na konkurs y, astronomiczny. Bardzo szybko się nauczyłem posługiwać teleskopem, robić zdjęcia nieba nocnego. Bardzo szybko się wciągnąłem. Jowisz, Wenus, najjaśniejsza planeta, Saturn, Merkury czasami jest widoczny. Wszystko można obejrzeć, nie jest to jakoś bardzo trudne nauczyć się tego znajdywać na niebie i zawsze jest to fajna zabawa.
czternaście astrobaz, które oddaliśmy do użytku w dwa tysiące ósmym roku, to przede wszystkim popularyzacja nauki, metodologii badawczej, no i włączenia przede wszystkim młodych ludzi w fantastyczną przygodę poznawczą. To dziesiątki tysięcy młodych ludzi, którzy spędzili czas w astrobazach, oglądali niebo. czternaście astrobaz. One dziś funkcjonują, pracują, zdobywają laury na całym świecie, uczestnicząc w programach, uwaga, badawczych, międzynarodowych, naukowych, dedykowanych dla świata astronomicznego. Na przykład współpracujemy z NASA, więc był to strzał w dziesiątkę, ale życie nie zna próżni, żeby jeszcze bardziej wykorzystać ten potencjał. Tworzymy instytucję o nazwie Centrum Innowacyjnej Edukacji, w której będzie zlokalizowana komórka koordynująca pracę wszystkich czternastu astrobaz. Do tej pory one działały oczywiście pod auspicjami Urzędu Marszałkowskiego, ale jako niezależne byty prowadzone przez jednostki samorządu terytorialnego, głównie gminy i powiaty. Dziś chcemy to zmienić, dlatego powołujemy instytucję, czyli wykonujemy kolejny krok, aby zdynamizować funkcjonowanie tychże astrobaz, a może dobudujemy kolejne.